Aparaty słuchowe to cenna inwestycja w jakość życia, ale ile tak naprawdę kosztują i jakie są różnice między poszczególnymi modelami? Dziś dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć, aby podjąć właściwą decyzję. Audimed, ponieważ dobry słuch to jakość życia. Uzyskaj poradę i przetestuj aparaty słuchowe za darmo na audimed kropka com. Koszt aparatów słuchowych różni się w zależności od modelu i zakresu funkcji. Dobrą wiadomością jest to, że ustawowe ubezpieczenie zdrowotne często pokrywa do siedemset pięćdziesiąt euro za urządzenie, jeśli masz receptę od lekarza laryngologa. Ale jakie są różnice między urządzeniami i która klasa najbardziej Ci odpowiada? Aparaty słuchowe klasy podstawowej to ekonomiczne rozwiązanie z solidnymi podstawowymi funkcjami. Oferują lepszą zrozumiałość mowy i redukcję szumów tła. Urządzenia te są idealne do cichych środowisk i małych rozmów. Osiągają jednak swoje granice w głośniejszych sytuacjach. Średni zakres oferuje zauważalnie większy komfort. Urządzenia te automatycznie dostosowują się do różnych środowisk i mają lepszą redukcję szumów. Jeśli regularnie przebywasz w restauracjach, na imprezach lub prowadzisz rozmowy grupowe, warto zainwestować w tę kategorię. Klasa premium opiera się na najnowszych technologiach. Te aparaty słuchowe analizują hałas w tle w czasie rzeczywistym, automatycznie kierują mikrofony w stronę rozmówcy i minimalizują rozpraszający hałas w tle. Wiele modeli oferuje również łączność Bluetooth i technologię baterii wielokrotnego ładowania. Oznacza to większą elastyczność i mniej konserwacji. Urządzenia te są idealne dla osób podróżujących w różnych warunkach akustycznych i oczekujących najwyższej jakości dźwięku. Wybór odpowiedniego aparatu słuchowego zależy od osobistych potrzeb. Dlatego zalecamy wypróbowanie różnych modeli w znajomym otoczeniu. W Audimed możesz przetestować aparaty słuchowe bezpłatnie, bez zobowiązań i bez ryzyka. W ten sposób dowiesz się, który model najbardziej Ci odpowiada. Odwiedź naszą stronę audimed kropka com już teraz i pozwól naszym ekspertom doradzić Ci. Jakie cechy aparatu słuchowego są dla Ciebie najważniejsze? Napisz je w komentarzach. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw nam polubienie i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji na temat słuchu. Dziękujemy za obejrzenie i pamiętaj, lepszy słuch oznacza lepszą jakość życia.